Witam wszystkich LuckyAquarium. Szybki przegląd moich trzech baniaków. Mikołaj, bo jeszcze świątecznie, ale zaczynamy od małego, najmniejszego akwarium. Jak już y, powinniście wiedzieć, jeśli oglądacie kanał, a jeśli nie, to już mówię, y, kostka trzydzieści litrów, przepraszam, dwadzieścia siedem dokładnie, trzydzieści na trzydzieści na trzydzieści. Mm, tutaj się niewiele dzieje, chociaż tutaj był restart, ale restart tylko i wyłącznie z tego względu, że po prostu tak zarosło to akwarium, że i tak trzeba było rwać rośliny, więc stwierdziłem, że po prostu wyrwę wszystkie, dam nowej ziemi, nowego żwirku czystego i zaleję z powrotem. Było mi tak po prostu łatwiej, bo i wyczyścić szyby, wyszorować i, i, i wszystko inne było to łatwiej zrobić, a poza tym no, zarosło tutaj w stu procentach, nie było widać nic przez rośliny. Akwarium od zawsze ma się dobrze, teraz też się ma dobrze, tutaj od restartu chyba minęło ze dwa tygodnie, jedyne, jedyne, jedyne minimalne problemy to gdzieś tam pleśń wyszła z korzeni, chociaż już widzę, że chyba jej prawie nie ma. I filmu trochę się zrobiło bakteryjnego, czy też białkowego, jak zwał, tak zwał. I to generalnie tyle. Trzy gatunki roślin tylko i wyłącznie już teraz. Walisneria, Sagittaria subulata, przepraszam, Walisnerii chyba tutaj nie ma, mi się wydawało, że ją wsadziłem, ale chyba nie. To jest wszystko Sagittaria subulata tutaj. Te dwie sadzonki, które widzicie. Kryptokoryna, już nie pamiętam, która to dokładnie odmiana. No i tyle. Akwarium z rogu wygląda tak, ma się dobrze. Krewetki wrzuciłem z powrotem. Też im się nic wielkiego nie stało. Tutaj jest może, nie wiem, ze dwadzieścia trzydzieści krewetek. Nie mnożą się jakoś specjalnie, ale ja też ich specjalnie nie karmię. Praktycznie w ogóle nie dbam to, o to akwarium. Jedyne co tutaj robię, to dolewki. Filtr czyszczę, jak już się zapcha, jak nie, nie dmucha do porządku, a teraz jeszcze fajnie dmucha. Tam widać, że, że podbija trochę taflę wody. Troszkę go wyciągnę, żeby ten film białkowy rozbić i to wszystko. Lampa ta co była, ziemia pod żwirkiem i tyle. Jakoś to się ma. Troszeczkę tutaj widzę, że na szybach coś się pojawiło, lekko glona, ale, ale nic czym mógłbym się mm, przejmować. Tutaj widzicie, krewety są całkiem ładne, jak na takie kundle stare, bo to jest partia tych krewetek, które dostałem od Mokrych Łapsk dawno temu. Nie wiem, czy to był rok, czy więcej już nawet. I one tam przez różne baniaki sobie przechodziły. Ale jeszcze tutaj troszkę tych krewetek jest.
Teraz akurat nie widać, trzeba by im było dać jeść, ale tak jak mówię, karmię sporadycznie. I tyle. Były tu gupiki. Było sześć sztuk tych niebieskich, jeśli ktoś pamięta. Długo się całkiem nieźle trzymały te gupiki. Jeden gdzieś zniknął, potem drugi. Przy restarcie baniaka już znalazłem tylko trzy gupiki, z czego jeden niestety, jak były w poczekalni w siedemdziesięciu litrach, wpadł do skimmera, czego nie zauważyłem, no i niestety z tego skimmera już o własnych siłach nie wyszedł, no ale, ale tak to niestety bywa. No, nie chcę już chyba tutaj kupować żadnych ryb, bo szkoda mi ich po prostu i nie, przy tak małym dbaniu o to akwarium i przy tym, jak ja mało czasu przy nim spędzam, tak jak mówię, tylko dolewki i, i filtr jak się zapcha, czyli raz na pół roku najwięcej. No i tyle. Tak akwarium wygląda, ono sobie znowu zarośnie. Jest jedna sadzonka kryptokoryn, dwie tej sagitarii, jakieś tam dwa stare korzenie. I, i tyle. I znowu akwarium idzie w odstawkę. Wody chyba dolać muszę dzisiaj troszkę i, i to wszystko. No i przenosimy się do siedemdziesiątki. Tutaj na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest bardzo źle, ale wcale nie jest. Do rzeczy. To akwarium stoi już jakiś czas. Nie pamiętam teraz jak długo, ale tu mi się od jakiegoś czasu cyklicznie pojawia właśnie ten glon. Ten glon to prawdopodobnie jest Oedogonium. Różni się od zielenic tym, że jest taki, ma taką strukturę, taką, jakby się przypatrzeć tej nitce, to ona nie jest, nie jest taka prosta, tylko taka, taka trochę postrzępiona. Coś na kształt pioruna nawet może, można powiedzieć. Dlaczego mnie to aż tak nie, nie martwi? Otóż ten glon mi wychodzi zawsze jak nie nawożę. Pod podłożem jest ziemia oczywiście, ale no, zdarza mi się tam czasami zapomnieć na jakiś czas o nawozach i właśnie on zawsze, za każdym razem wychodzi właśnie przy braku nawozów. Rośliny sobie dadzą, dadzą radę i tak, bo wszystkie rośliny, które tutaj mam, a są tego całe trzy gatunki, cztery przepraszam, bo to, a za, za chwilę, mm, mają, jakby bazują na, na, na pobieraniu yy, pożywienia z podłoża, więc one sobie tutaj dadzą radę tak czy tak, przy, nawet przy, przy zerowych wartościach yy, w słupie wody, takie jakie miałem tutaj niedawno. Zazwyczaj, to już przerabiałem kilka razy w tym baniaku, odkąd on stoi w tej postaci, na ten glon pomaga po prostu zacząć nawozić.
Wtedy rośliny wydają się wyjadać ze słupa wody to, co im potrzebne i glon wtedy nie ma co jeść. Jeśli się przypatrzycie temu glonowi, oczywiście kamera trochę przekłamuje i dodaje koloru, ale on zaczyna szarzeć teraz. Jest go sporo w masie. Ja wam pokazuję baniaki jak zwykle, tak jak one stoją. No, mogłem to wyczyścić, powyciągać i, i pokazać ładniejszy baniak, ale ten mój YouTube'owy vlog właśnie działa w ten sposób, że pokazuje, jak jest. No i zacząłem nawozić ten, ten baniak i, i nie ustępują te glony aż tak szybko. Więc myślę po prostu, że, że masy jakby roślinnej jest już tutaj na tyle, że, że tych nawozów prawdopodobnie dawałem za mało. Jak ja nawożę tutaj, ja sobie zrobiłem taką mieszankę makro, która daje mi tam z trzydziestu mililitrów jeden P P M azotu i jedną dziesiątą fosforu. I sobie tego leję tak, tak na oko. Czasami dwa i zero dwa, czasami jeden, zero jeden, jak mi się tam uwidzi. Tak się troszkę bawię z tym baniakiem. Hmm. Dlatego, że dobrze wiem, że, że ten glon, jak tylko rośliny ruszą z kopyta, jak im nawozy spasują, to ten glon po prostu zniknie. I tak jak widzicie tutaj może w pewnych miejscach, tu gdzieś na środku, tak w tych miejscach to jest, to jest szare. No, widzę, że na kamerze to nie wygląda na szare tak całkiem, ale, ale musicie mi uwierzyć na słowo, jak zwykle, yy, że to szare właśnie jest. C O dwa tu jest podawane cały czas. Yy, Świecą tutaj trzy rury, chociaż przy mojej kapryśnej lampie czasami cztery. Rury po dwadzieścia cztery waty i jest ok. Że jest ok, to też widać na hygrofilii Araguai, którą tutaj widzicie w lewym dolnym rogu. Tutaj naprawdę wybarwienie tej rośliny jest kapitalne. No, kolor mi się bardzo podoba. Kamera troszkę rozjaśnia go, on jest bardziej taki bordowy i, i ta roślina ma się tutaj świetnie, zresztą tak jak wszystkie inne. Tu jest Eleocharis Echinodorus, przepraszam, Echinodorus tenellus. Ta cała trawa to jest, to jest właśnie to. Niestety kolejna roślina, która mi się rozrasta za bardzo i trochę ten cały aquascape jest zaburzony. Nie jest to tak, jak chciałem, jak planowałem, chociaż no, z kondycji roślin nie mogę być niezadowolony, bo roślina wygląda świetnie. Kolejna taka rzecz, że, że tutaj nawożenie rzeczywiście za, zaczyna funkcjonować, to jest to, że jeszcze do może trzech czterech dni temu miałem doły tutaj tego tenelusa żółte, a teraz jest to czysta zieleń.
Tak jak możecie widzieć na, na, na wideo, troszeczkę tutaj jest przekłamanie. Widzę, że trochę za bardzo soczyście to jest pokazane tutaj na ekranie, ale no trudno, nie, nie jestem fachowcem od kręcenia wideo, więc tak jak to telefon pokaże, tak to będziecie widzieć. No i tyle. No co tutaj mogę zrobić? Wybiorę tej waty ile się da, wyrwę to, to ręcznie. Rośliny są na tyle mocno ukorzenione już tutaj teraz, że, że nie ma obawy o, o wyciąganie sadzonek. I to, i to zejdzie. Jestem przekonany, że, że w ciągu kilku dni, może tygodnia, glona już nie będzie. Podmianka na pewno jeszcze też pomoże. Może ją zrobię za dzień lub dwa. Chwilowo nie mam zbyt dużo czasu. A wracając jeszcze do punktu, który od czegoś, o czym mówiłem przed chwilą, że trzy lub cztery gatunki roślin. Otóż pokazała mi się tutaj Utricularia graminifolia. Gdzieś tam ją widać za tego glona, nie? Jak wyrywałem ją swego czasu, to została mi dosłownie jedna łodyga, no a się jednak tutaj panoszy bździągwa, także no nie wiem, dacie jej się rozrastać czy nie. Zobaczymy. Na pewno tutaj widzicie jeszcze Araguaję, jak sobie fajnie zaczyna rosnąć. Jej chciałbym dać większe pole do popisu i, i tak systematycznie co jakiś czas, jak mi się przypomni i mam chwilę na, na zajęcie się tym baniakiem, to wyrywam Tenelusa i, i daję miejsce Araguai, żeby przyszła sobie trochę na prawo. Oczywiście Tenelus mocno się bije o miejsce w akwarium i zaraz na lewo rośnie. Także myślę, że, że przy następnej podmiance, przycince tutaj trzeba to będzie zrobić bardziej radykalnie i, i dać tej Araguai się rozrosnąć trochę na prawo. No tutaj widać, że już się teraz te rośliny mieszają. Także no tyle. No. Tak wygląda siedemdziesiątka. Może niezbyt ciekawie, ale jak zrobię z nią porządek, to pokażę Wam, jak to akwarium powinno rzeczywiście wyglądać. Tak jak wspomniałem, no niestety Tenelus się rozrósł za bardzo i, i przesłonił trochę hardscape, także tutaj nie do końca ten, ten cały zamysł jest odzwierciedlony. No tutaj widzicie, że, że kamieni ledwo widać, ale ten baniak mnie akurat nie stresuje w ogóle. Glon widzę, że już jest na, na obumarciu, trzeba go tylko fizycznie wyciągnąć z baniaka, zrobić podmiankę i kontynuować to, co, to, co robię do tej pory. No i ostatnia część programu. Moje koronne dwieście litrów. Im większy baniak, tym mi gorzej idzie. Jak widać na załączonym obrazku, otóż tutaj się już długi czas, bardzo długi czas się męczę z No tym, tym czymś, to, co, co, co tutaj jest, co możecie widzieć. Nie wiem, co to za glon. Tu jest taki glut szarawy <clears throat> plus troszeczkę zielonej waty. Syf się z tego robi niemożliwy i powiem wam, że męczę się z tym glonem już od już dobrych kilku miesięcy i wygrać nie potrafię. Próbowałem tu już niemal wszystkiego, raczej inaczej, z takich doraźnych działań to działa na niego na pewno Chemiclean, zaciemnienie i woda utleniona. Problem jest taki, że wszystkie te chemikalia niestety szkodzą rybom, biologii w filtrach i, i, i wszystkiemu generalnie co żyje. Jak jeszcze ryby sobie są, z tym są w stanie poradzić, to zresztą trochę gorzej. No i nie mam na to rady. No, przerobiłem tutaj już dwie kuracje Chemicleanem i zaciemnieniem. Pomaga, baniak staje na nogi, ale dosłownie na, na parę dni tylko. Próbowałem tutaj już wyższych wartości nawozów, takich na zasadzie azot do, do fosforu dziesięć jeden, dwadzieścia do dwóch. Próbowałem niskich stężeń makro, z mikro to samo, próbowałem wysokich, niskich stężeń, no, no zero reakcji, po prostu glon rośnie w każdych warunkach. Teraz przerabiam jeszcze jeden temat, czy, czy jak to będzie wyglądało bez C O dwa. Wygląda dokładnie tak samo, tylko ten glon mniej bąbluje. Mniej bąbluje, bo nie jest tak, że zresztą co widać na ekranie, że, że całkowicie przestaje bąblować. Tutaj też muszę Wam powiedzieć, że kamera, jak widzę, troszeczkę przekłamuje i jest za jasno. W rzeczywistości jest dużo ciemniej w baniaku. Może mi się to uda o, podregulować troszkę. Coś ten deseń to jest tak mniej więcej jak moje oko widzi. No i, no i tyle. Obecnie akwarium działa bez C O dwa. Nawozy dalej się leją, chociaż szczerze mówiąc nie wiem po co. Muszę wyłączyć pompę, co zrobię za chwilkę. I tyle. Za to muszę Wam powiedzieć, że świetnie mają się tutaj ryby. Chyba wszystkie troszeczkę sobie tego glona skubią i na nim żerują, bo wszystkie sobie podrosły. Najbardziej mnie tutaj cieszą skrzeczyki. Te moje fajne, które zaczęły skrzeczeć. I tu sobie sprawdźcie jakieś tam inne filmy na YouTubie, jak to, jak to brzmi. Bardzo fajny jest to dźwięk, nie jest wcale uciążliwy, nie jest to jakieś bardzo głośne, bo to malutka ryba jakby nie było.
Ale, ale bardzo fajne takie, takie zjawisko i jak się czasami siedzi rano jeszcze w akwarium, a światło nie jest zapalone i one tam jakieś swoje te yy, zaloty zaczynają, zaczynają skrzeczeć, to, to jest akurat bardzo, bardzo fajne, bardzo ciekawe. Ryba, ryby niby głosu nie mają, a jednak, a jednak. No, oczywiście to nie jest głos, ale, ale jakieś tam, jakieś tam dźwięki wydają. No tutaj widzicie te skrzeczy, skrzeczyki, one mi się tutaj mocno barwią na czerwono przy tej mojej mm, lampie. Mm, lampę po raz kolejny będę przerabiał prawdopodobnie za niedługo, żeby ją trochę wybielić, bo koloru czerwonego jest jeszcze troszeczkę za dużo w tym świetle. No, ale tak jak mówię, ryby się mają świetnie przy tych glonach, naprawdę. No, im bardziej zagloniony baniak, tym, tym, tym ryby się lepiej prezentują, lepiej się zachowują, są spokojniejsze. Teraz jeszcze jak nie ma C O dwa, to już w ogóle wszystkie są naprawdę całkiem ruchliwe. Nawet te moje niebieskie ramirezy, chyba jeszcze są trzy sztuki, dają sobie całkiem radę. Ostatnie parę, parę sesji sprzątania, znaczy prób posprzątania w tym akwarium niezbyt dobrze się kończyły, dlatego mi tutaj w rogu działa taki wewnętrzny filtr J B L, którego chyba kiedyś pokazywałem. To takie badziewie. Czyli, przepraszam, nie, nie badziewie. Filtr jest całkiem w porządku, o ile ktoś chce mieć wewnętrzny, ale, ale że, no próbuję wypu-, próbowałem wypłukać ten syf, bo ten glon się zdawał odrywać, ale widzę, że tyle, ile się go oderwie, ile go obumrze w akwarium, tyle samo go przyrasta w ciągu kilkunastu godzin. Także, także mm, ja z tym baniakiem się oficjalnie już poddaję. Dlaczego? No dlatego, no tak jak, tak jak wam mówię, kilka miesięcy męki z, ty, z tym glonem, yy, różniste próby zmiany nawożenia, yy, zmiany twardości wody i to nie były takie zmiany, że, że coś ciachnąłem na przykład połowę i, i, i za, za dwa dni nie, nie widziałem poprawy. Mm, wszystko to, to trwa już naprawdę bardzo długo i, i, i zmiany robię powolne, nieduże i, i tyle. No jak chyba jeszcze kiedyś był jakiś taki film, gdzie miałem tutaj kępę, tu gdzieś w tej okolicy, sporą kępę Ludwigi, Mini Super Red. Nie ma tej rośliny, ona przepadła całkowicie pod, pod glonami. Hmm. Praktycznie wszystkie rośliny ob, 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 obumierają, są tak oblepione tym glonem. Tam jeszcze w, się y, jakaś rotala próbuje uratować, gdzie tam widać te kolorowe bardziej szczyty. Alternanthera zero, totalne dno.
Także mm, rezygnuję z tego akwarium. Rezygnuję z, na pewno z podłoża jałowego, które tutaj jest od chyba roku. Tak mi się wydaje, że, że rok temu się zdecydowałem na jałowe podłoże. I raczej do tego nie wrócę. Jaki jest plan na przyszłość na ten baniak? Plan jest taki, żeby zrobić tani aquascaping, żeby zrobić jak najprostsze, jak najprostszy sposób, żeby znaleźć jak naj, najprostszy sposób na utrzymanie tego baniaka w miarę w dobrej kondycji. To nie będzie Holender, to będzie takie coś łatwego, no, ale akwarium dalej roślinne. Z tymi samymi rybami, tu jest miszmasz z tymi rybami, ale w sumie już to po, po, po dobrych kilku latach zostały chyba cztery gatunki ryb. Jakaś jedna brzanka Titeja mi tam jeszcze pływa. <clears throat> Są ramireski, te niebieskie, dwa gatunki kirysów, skrzyczyki, jeden skalar. Nie krzyczcie mi znowu, że skalar jest rybą stadną, bo ja to dobrze wiem, ale tak się zdarzyło, że miała być para, a nie ma pary i nie potrafię do tego mojego koślawego pasiaka dobrać yy, podobnej ryby ostatnio. No, szukam w sklepach i, i nie ma. Są takie skalary, które mi się bardzo nie podobają, z krótkimi płetwami i takie, takie całkiem w taki, nawet nie, nie, nie trójkąt, tylko romb mają już kształt. Ale, ale tak to wygląda, więc ryby zostaną. Z baniaka muszę wyprowadzić wszystko. Przede wszystkim glona, więc plan mam taki, że ryby przyniosę do siedemdziesiątki. Nie jest tu tak, nie jest ich tu tak dużo, więc powinny tam sobie dać radę przez kilka dni. Yy, Cały baniak przepłuczę sporą ilością wody utlenionej razem z filtrami. Trzeba to po prostu wyzerować, pozbyć się każdego możliwego zarodka glona. Podłączę sobie tutaj lampę U V na, na, na kilka dni. Potem się pozbędę roślin i potem będę kombinował, co zrobić w sprawie scape'a i roślin. Rośliny na pewno tutaj będą jakieś łatwe. <clears throat> Może mikrozoria, może walisneria, może anubiasy, chociaż no, z anubiasami to, to mam od lat problem, bo to jest roślina, która łapie zaraz glona i potem ciężko tego glona z niej zdjąć, bo roślina sama sobie, sama z siebie za wolno rośnie. No i tyle. No, jakiś, jakiś trawnik czy nie trawnik, nie wiem, jakieś kamyki takie proste. Znaczy kamyki proste, nie, akurat proste, <laughs> proste nie, raczej okrągłe. W każdym bądź razie coś tutaj będę kombinował. Jeszcze nie wiem co. Ale jak się dowiem i zrobię, to na pewno się tym z wami podzielę. A na dziś to już koniec, już dużo gadania, dużo za dużo. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, do następnego.